Dobra, to teraz może trochę hybrydowo. To jest piołun, samiec Junglecorn F jeden. Najżółciejszy z żółtych. <laughs> Jest, jest po prostu rewelacyjny. Jest. Piołun jest po kasztance. Kasztanka jest zbożówką, multihetem, ale najprawdopodobniej ma red coata bądź jakiś, jakieś, jakieś geny, które odpowiadają za wzmacnianie koloru i pigmentu. Widać, że się poniosło. Zobaczcie, brzuch jest aż, aż pomarańczowy z tej ilości żółci. Jest, jest po prostu cudowny. Łączenie było kasztanka razy banan, czyli banan, czyli Lampropeltis californiae banana. I efekt jest niesamowity. Jungle corny są bardzo spokojne, zresztą widać, nie kręci się tak jak, jak e, zbożówka. E, jest po prostu cudowny. To jest taka moja jedna z perełek, jeżeli chodzi o Junglecorn F jeden. E, mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie krył. Mam dla niego samiczkę. Prawdopodobnie dwie, żeby zrobić F dwa. Zobaczymy. Jest cudowny.